Dobra, witajcie w kolejnym odcinku Treasure Tornasuk. Ze mną jest Niezapominajka.
Cześć, witamy.
E, No, mieliśmy tutaj mnóstwo zagadek do rozwiązania.
Tak, ostatnio.
Zobaczymy.
To ja wchodzę na tą drabinkę zobaczyć.
Tak. Ja też, a też popatrzę na lewo, nic nie ma, na prawo nic nie ma.
Może ta dźwignia po prostu otwarła tu klapę, bo była taka klapa tutaj.
No, tak, faktycznie jest tu jakaś klapa.
Więc wydaje mi się, że to to.
Obniżona. No i nie, tutaj będzie faktycznie ten zamek na czerwony klucz.
A, i tutaj jest no ta dziurka na klucz.
Jest.
Ale słabo z sekretami mamy w tym <laughs> poziomie.
Ja nie wiem, gdzie są te sekrety w takim razie.
<laughs> Ja też nie wiem.
Tu, tu, tu i co? I znowu.
Jeju.
I znowu. Dużo.
Znowu jakaś duża lokacja. Dobra, pójdę na lewo.
No ja też poszedłem na lewo. Tutaj pani z mieczem.
A, tutaj też to są... Wow, też te posągi. Jakieś kości znowu porozwalane.
O! Ojejku, i zamiast zapisać, to załadowałem. Brawo.
<laughs>
Brawo ja.
No cóż, zdarza się.
Tak.
To jest jakaś, jakiś postument?
Yy...
Co to jest? Można tu coś zrobić?
osiem, sześć, siedem.
Nie. Jakieś dziwne rzeczy się tu dzieją.
I zaś na drabinkę.
Um, tu jest dziurka na klucz, tak swoją drogą.
Niesamowite. To zaskoczony jestem.
<laughs>
<laughs>
Czy się posunąć? Nie.
Już dawno nie było no, dziurek na klucz.
<laughs>
I wajch. No.
Tak. No ale na tym polega Tomb Raider, no.
Tak, tak, wajchy i dziurki.
<laughs> Tak. Tu nic chyba. Szukam dźwigni zlewających się z otoczeniem. To wygląda, jakby się dało przesuwać.
Mhm, dobra, ja zapalę tutaj.
To się da przesuwać? Nie, chociaż nie, pewnie się da wejść wyżej. Po takich skrzynkach na górę się wchodzi. Chyba.
Mhm, tak, widzę dziurkę na klucz. Eee, skrzynię, to ja może przejdę na drugą stronę.
Tak, i tam jest wajcha.
Tak, widzę to. Jestem prawie na górze.
Jeszcze zobaczę, czy tu jakieś znajdźki nie leżą. Tak nie widzę, chyba że po drugiej stronie gdzieś, nie wiem.
I rzeczywiście jest wajcha.
Dobra, co robi wajcha?
Wow, no chyba jakiś żart.
O, proszę.
I can shoot the skeletons with my guns. A, to dobrze. <laughs> Bo już myślałam, że będziemy mieli problem.
Eee,
Jaka bojowa muza w ogóle.
no, dzieje się. Dobra, zapiszę. Dobra, idziemy oszukać przeznaczenie.
Hmm, dobra, to ja wezmę shotguna, skoro mamy go tak dużo. Spróbuję te szkielety z shotguna.
Ale wiesz co, my nie zabijamy ich, tylko po prostu spowalniamy.
Aha! Ja myślałam, że się da zabić.
Uuu. Eee, kojarzysz tą muzykę?
Eee, ja jestem kiepska w, ko- w kojarzeniu muzyki, <laughs> przepraszam.
Aha, legenda tutaj. Nie, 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 nic nie szkodzi. No, ewidentnie tutaj czuć legendę.
Ale faktycznie, no to to może być legenda. Kurde, ale to będzie frustrujące. Bo trzeba tą laskę ugubić.
Tak. No i o, moja już leży.
Dobra, leży, no.
I <clears throat> ja leżę. No, w tym samym momencie ja zginąłem.
Ale to co ona robi? W sensie, ona coś zostawiła?
Nie wiem, ale numer.
Kurde, nie widzę teraz. Zostawiła czy nie? Po co trzeba było ją zabić? Ej, to było totalnie bez sensu, nie rozumiem tego. Gdzie w ogóle wychodzi na zewnątrz, razem z tymi szkieletami, tak?
Wiesz co, co ona zostawia?
No właśnie nie wiem. Ej, ale może oni umarli, czy nie umarli?
Wiesz co, yy, przepaść, musimy... Nie, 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 musimy jakąś pewnie przepaść yy, znaleźć.
No, można było jeszcze wybuchać, albo te... Yy, wiem, wiem. Z tego rangera yy, strzelić im w głowy.
Aha, no fakt, no też można.
I ten... I one będą tak latać i nie będą nic robić teoretycznie.
No, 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 jedno w sumie, a z automatu do nich celuję. Te głowy.
Dobra, jeden.
No, dokładnie. Tak.
No bo to, to jeden, jedyne sposoby, jakie znam. <laughs>
No, masz rację, ja zapomniałem o tym.
Kurde, ej, ten, ten nie, dzia- nie zadziałał. No nie, gdzie on ucieka? Fucking shiten.
<laughs>
Uciekł mi.
Dobra, rzeczywiście, słuchaj, no nie wiem, dla pizzy oni byli.
Ej, ale ona go rozwaliła chyba całkiem, czy nie?
Tak, ona u mnie zabiła wszystkich, na szczęście.
Dobra, dobra, to jest dziwne jakieś. Nie, nie rozumiem sensu tego.
Słuchaj, tutaj, tutaj jest brama, aby wyjechać, więc czuję, że tu będzie rychły koniec levelu.
Yy... Aha.
No nie wiem, czy taki rychły, ale czuję, że tutaj ona będzie wyjeżdżać.
Aha, a, a tu jest jeszcze jakieś zejście na dół.
Tak, właśnie jestem. Hmm.
Aha, jed, aha, jeden szkielet się u mnie zbagował.
A kolejny, tu słuchaj, jeszcze inny. Aha, oczywiście e, zamek na czerwony klucz.
Aha, kolejny.
Tak. I za nim jest znowu przejście w dół.
Świetnie. No widzę tu przejście w dół.
No to jak się, jak się odwrócisz, to jest zamek.
Aha, faktycznie, no. Mhm. Jakieś znajdźki, to jeszcze coś było? Chyba nie.
Nie wiem, czy to można rozwalić. Zaraz sprawdzę. Nie.
Aha, bo tu można zejść jakby w dół, jeszcze tu są takie te dźwigi.
Tak. Mhm. Czekaj, bo to tam chyba coś jest ukryte.
Mm, nie, to jest wejście do góry. Aha, bo to wygląda, jakby miały skrzynki. O, co to?
Mm. Dobra, bez sensu, że tu poszedłem. Już myślałem, że coś odkryję.
Okej.
A to takie w sumie nic.
Okay. A! Jezus, przepraszam.
<laughs> Okay.
O matko.
O, znowu to samo. No.
Jak się wystraszyłam, Boże.
Tak, ale to w tym samym miejscu jesteśmy.
Zawał. No.
Ale wiesz co, po prostu idą nieoczekiwanie na ciebie i to i to tylko, wiesz, bo to znamy przecież tych, tych gości, te Yeti.
No. No. Jakiś szkielecik znowu do przesunięcia. Ale, aha, dobra, tam jest apteczka pod nim.
I kolejny zamek na klucz.
Mhm. Dobra, dawać te flary, bo nic nie widzę.
No, bierz się za niego. No kurczę i znowu wyszedłem z tej gry.
O nie.
No. Menedżer zadań. Zakończ. Dobra, jestem.
Mhm.
osiem, dziewięćdziesiąt.
Kolejne szkielety. Boże, dokąd to prowadzi? Co to jest?
Nie, Rangera sobie zostawiam.
Mhm. Kurde, wygląda to, jakby miały się te skrzynki przesuwać na tej taśmie czy coś.
Tak, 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 tak. Ja też właśnie tak zatrzymałem się przy nich przez chwilę.
Mhm. Może da się tu gdzieś jeszcze wejść na górę. Ej, tu jest coś jeszcze po środku. Co to jest? To jest jakaś platforma. Ona chyba musi opaść na dół. Dobra, ale chyba bez klucza to nic nie zrobimy, mam wrażenie.
No jest, jest. Faktycznie jest tu platforma. Taka konstrukcja śmieszna.
No.
A ty jeszcze się zachowałeś.
No, chyba bez klucza to niewiele tu zrobimy. Przynajmniej ja tu nic nie widzę.
Co tu jest? Nic. Hmm. A tam dalej?
Nie wiem, to jest woda w ogóle. Poszłam jeszcze tam, te, gdzie te dźwigi są.
Mhm. No ja tutaj jeszcze sprawdzam, dookoła chodzę.
Na razie.
Tam, gdzie ten kostek jest.
Mhm. Aha, bo to jest drabinka. W ogóle wiatrak. Aha, na ten... Przy tych dźwigach na sam dół można zejść w ogóle. Po takiej drabince i odskoczyć do tyłu i tu coś jest. Jak coś.
Mhm. Czekaj, ja przeciągam kostkę.
Jeszcze nie wiem co, ała.
Dobra.
<laughs>
E, to mówisz tam nieco wyżej, tak? To, to, tam dźwigi.
Aha. Tak, i tu jest koleś, który zostawia klucz, tylko mam problem, bo on mi się... O Boże, on mi tak umarł, że nie mogę tego klucza podnieść, nie? Uważaj, gdzie on ci umiera.
Dobra, dobra. Aha, to, to tam chyba wskoczyłaś, rozumiem.
Tak, zeskoczyłam trochę na dół, skoczyłam na taki żółto-czarny klocek i po tym żółtym czarnoklocku tam jest drabinka po jednej stronie.
Mhm.
No i on zostawia ten, ten taki czerwony kluczyk do, do um, tej chyba platformy, tak mi się wydaje.
Dobra. Ale do wody nie skakiwałaś. Czy wskakiwałaś do wody?
Nie, nie, nie. O, i tu jest jeszcze jakiś blok do przesunięcia. Aha, super, tylko jak go przesunąć, to ja nie wiem.
Dobra. Jestem gdzieś.
O, Jesus.
Aha, dobra. Cześć, facet. Dawaj, dawaj klucz.
Słyszałem, że go masz.
<laughs> Słyszałem takie ploty.
<laughs> No, dokładnie.
O kurczę. No to jest taka mm, skrzynka do przesuwania, ale z nią nic się nie da zrobić.
No, to jest taka siatka. No, z nią też się nic nie da zrobić. Ale tam jakieś fan...
No to jest dziwne, bo ona stoi, stoi przy niej i ten...
tam fanty widzę.
I nic się nie dzieje. Ani posunąć do przodu, ani do tyłu.
Aha, widzę ją, widzę, widzę. Wiem, wiem, wiem. No.
Kurde. No i co teraz?
Wiesz co, może chodzi o to, żeby tutaj postawić jakiś inny klocek i ona wtedy przesunie.
Też mi się trochę tak wydaje, tylko że nie ma tu żadnego innego klocka do przesunięcia. Hmm. No bo tego się nie da, nie? Nie da się.
No, nie da.
Tego też nie.
No, to nie ma. No to musimy zostawić póki co, bo nie wiadomo.
O. Założę się, że to jest jakiś sekret, nie? <laughs>
No ale na pewno coś tu jest, bo ta, ta siatka jest, to, to przejście. I tam, tam dalej coś, coś jest.
A, to może, to może się potem jakoś zrobi, no. A jeszcze w sumie bym skoczyła do tej wody zobaczyć, chociaż tam jest...
No ja też.
A to jest podwodna dźwignia tu jest.
O, jest, faktycznie. I ona pewnie nam otworzy tą siatkę.
No, jakąś siatkę otwiera. Tylko nie wiem, czy tą akurat.
Tak, to jest ta, bo tam, no, bo widziałem takie, no, chyba jakby naboje były.
Tylko nie wypłyniemy stąd tak prosto chyba.
No jak nie? Nie, od razu.
Tak?
Tak.
Aha. Bo tu się można dalej płynąć, ale tam jest wiatrak taki, który spycha.
No, tak, widziałem, widziałem. O, co tu jest? Naboje. Super.
Okej.
Mm. Aha, i tu wiesz co, to przełącznik jest do zestrzelenia.
Mm, dobra.
Dobra. I co nam to dało?
Może jest tam jakaś, y, jeszcze jakiś bloczek do przesuwania?
Mm.
Nie, chyba nie.
Nie, nie widzę. No zobaczymy, czy może to popsuło e, i otworzyło ten, to coś, co my tam staraliśmy się przesunąć.
Kurde, ale to jest tak umiejscowione, że ja nie mogę. <laughs>
Ale dziwne.
No i jest coś do... Aha, nie wiadomo, co właściwie to zrobiło, tak?
Nie mam pojęcia.
A tu jest jeszcze drugie takie. Obydwa zestrzeliłeś?
Nie, jedno.
No to tu jest jeszcze drugie. W tym samym pomieszczeniu. I wydaje mi się, że słyszałam jakiś dźwięk, także chyba trzeba dwa, żeby zadziałało.
Aha, po drugiej stronie, no widzisz.
Tak, po drugiej stronie, no.
Dobra, teraz pytanie.
Okej.
Jaki to jest dźwięk? Do czego? Skrzynka się nic nie zrobiła, także lipa.
I przesuwa się, można ją pchać.
Tak?
Tak, w tym momencie.
O!
Mhm.
To widocznie za, za tą skrzynką był jakiś blok.
Tak, tak, no to coś tam było zablokowane.
Mhm.
No, nawet widać, bo tak się mieni. Tak, odkrywa nam jakieś, jakieś pomieszczenie.
Mhm.
Co to dało? Sekret.
No tak myślałam, że to jest sekret, nie?
<laughs> Tak.
<laughs> Tak coś czułam.
Czaszka. I co tu jeszcze jest?
Apteczka, amunicja, nice.
No, dobra, ta apteczka to się przyda jak najbardziej.
No. <laughs> Dalej tu już chyba nic nie ma.
No i dobra, wskakujemy do wody i zobaczymy, co tam dalej jest.
No tylko, że dalej tam właśnie ten wiatrak spycha.
Aha, bo nie sprawdzałem tego.
No, możesz sobie zobaczyć, ale no, wydaje mi się, że chyba się nie da tam przejść.
Normalnie... Aha, dobra.
Tam dalej w sensie.
Tak, tam dalej, tak, tak, tak.
No.
No, no i niestety giniesz.
<laughs>
Dobra, do dwóch razy sztuka. Tak spróbuję teraz. E, tak kącikiem, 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 kącikiem.
Okej.
Nie, kur, no nie, nie da się.
Okay. <laughs>
Nie. Faktycznie, no to wchodzimy, bo mamy jakiś klucz.
No, tak, mamy ten klucz do tej platformy chyba, co się ma y, obsunąć.
Czerwony. Tak, tak.
Teraz gdzie to było zaś, Boże? Y, tu gdzieś chyba. O, tu.
Mhm.
Red Access Key.
Dobra. No to...
No, obsunęło się i chyba jest dźwignia kolejna. O Jezus.
E, dobra, szukam tego.
Jakie dźwięki.
Tam na dole, czy tutaj, czy na tym poziomie?
Yy,
Tutaj. Dobra, tu widzę.
tak, w dół tą taśmą taką.
O, nie działa. To nie ten.
Nie, taśmą, ten, ten co ta, ta, taka taśma jest niby na skrzynki czy coś, w dół takie żeśmy szli.
Mhm. Dobra, bo tutaj też jest e, czerwony klucz.
Tak, wiem, ale, ale to, to, to był taki właśnie ten kluczyk. Nie wiem, taki okrągły.
Aha, dobra, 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 dobra.
Ale co to zrobiło? Ty mi powiedz, bo ja nie wiem.
Aha, okej, już daję i patrzę, o co chodzi.
To znaczy, tam, bo tam jest dźwignia taka i ona coś robi i nie wiem co. <laughs>
Aha, ona, no, przesunęło się. Znaczy obniżyło, tak? Obniżyło, jest dźwignia, okej.
No. Tak. I co dalej? Dalej zamazali.
Wow, co to się zadziało? Coś się rozwaliło.
No właśnie nie wiem.
Potoczyło i, i coś zniszczyło.
Gdzie to jest? W sensie tu z góry coś?
To tutaj, tutaj e, koło kostka, słuchaj, koło kostka.
Aha, bo tutaj są jakieś rozwalone belki.
I tu jest klucz. To, dobra, i klucz. Czerwony klucz.
A, faktycznie. Boże drogi.
Ale pom- pomysłowe ci powiem. <laughs>
No.
Że w takich okolicznościach znaleźć klucz.
No.
<laughs>
O Boże. No dobra.
Dobra, i, ma, i mamy klucz do tego zamka. I co to nam daje?
Znowu warehouse.
Aha, i teraz do wody, do tego wiatraka.
Mm, okej.
A, no w sumie powiem ci, że takie logiczne.
Okay. No.
A na szczęście wiesz, wiemy o co, o co chodzi.
No, nie, nie utykamy. <laughs>
Tak.
Chyba że nie umiemy znaleźć dźwigni.
Ja pierdzielę. I zginąłem, w durny sposób zginąłem i powtarzam wszystko od nowa.
Okej. O nie.
Oczywiście, i drabinka na górę.
O nie.
Nie wierzę. Wiesz, bo chciałem sobie wskoczyć do wody, słuchaj. Myślałem, że wszędzie jest woda, ale,
No. No niestety.
ale no niestety nie. Dobra, to będziesz pierwsza znowu i zobaczysz, co tam się dzieje.
<laughs>
No właśnie, w takich sytuacjach zapominam zapisywać, wiesz? Jak ja już widzę rozwiązanie, już wiem, o co chodzi i to y, usypia moją czujność.
No, no. Mhm. No, rozumiem. Ja się, ja się tak nauczyłam po prostu z dzieciństwa, jak grałam w Tomb Raidera, to po prostu wszędzie, gdzie mogłam, zapisywałam, bo ja się strasznie bałam w ogóle tych wszystkich przeciwników i w ogóle jak mi coś miało nagle wyskoczyć i dostawałam zawału, to zapis i koniec, nie gram.
Mhm. No, no.
<laughs> Chociaż i tak byłam odważniejsza niż na przykład Teo, którą serdecznie pozdrawiam.
No pewnie, serdecznie pozdrawiamy.
Ona ten, ona mi kazała zawsze grać, a, a ona rozwiązywała zagadki. Taki miałyśmy podział obowiązków w Tomb Raiderze.
Mhm.
Ja grałam, a ona rozwiązywała zagadki.
Ale to, e, to nawet pamiętam, bo podczas wywiadu, jak rozmawiałem, to opowiadała właśnie o czymś takim.
No, no, no.
No.
Także.
<laughs>
<laughs>
No to sobie wyobraź, jak ja grałem na e, P S X-ie e, w, w trójkę, gdzie tam e, były tylko kryształy i tam e, tak, ale to był, to była adrenalina, to był stres, wiesz, wybieraj jakiś odpowiedni moment, gdzie ograniczone mm, miejsca były.
No, tego to już w ogóle sobie nie wyobrażam. No. No, właśnie.
Mm, Dobra. Kurczę. Dobra, skakuj do wody. No i co, miałem rację, że to jest ten... No tak, wentylator. On już nie wciąga.
Tak, tak, tak. Mhm. A, okej.
Pewnie wypłynęłaś. Pewnie już kończysz.
Nie, nie, no spoko. <laughs> Gdzie tam kończę?
<laughs>
Sobie rozbijam rzeczy. <laughs> Na razie.
Dobra, co tu jest? W sumie na razie nic. Drabinka.
No dobra, ale po co żeśmy tu włazili tak w ogóle? To mnie interere.
E, no.
Bo ja trochę nie rozumiem sensu na razie tego pomieszczenia, w którym jestem.
Dobra, tu jest, tu są worki, pewnie zastrzeliłaś.
Tak, tak. I tu jest taka szyba, którą też można zestrzelić i jest jakby powrót na drugą stronę, tylko że no myśmy tam byli i nie rozumiem sensu. W sensie, co żeśmy uzyskali idąc tą drogą?
Tutaj. E,
Czekaj, jeszcze tu widzę coś. A klucz tu jest, Boże, na, na tym. I pokazało dziurkę od klucza od razu. E, Na takim, na takiej skrzynce szarej.
mhm.
Jest jak coś.
Jest, faktycznie.
Zobaczę po drugiej stronie. Nie, ale nie, tu chyba nic nie ma. No dobra, to tu się wracamy w takim razie.
Mm, dobra. Powiem, że jakoś nie kojarzę tego miejsca na ten klucz.
Też nie kojarzę. Wydaje mi się, że to może być miejsce, w którym nas jeszcze nie było.
Tak, tak. Ja się cofnę.
Hmm, że chyba musimy się całkiem cofnąć do...
Mm.
O Boże, do momentu
Tam, gdzie były te sz-, albo tam, gdzie były te szkieletory, nie wiem.
tej pierwszej lokacji.
Wiesz co, bo mam takie wrażenie...
Nie, też...
Mhm.
Albo tam, gdzie szkieletory w sumie.
Tam, gdzie był, wiesz co, tam, gdzie wyżej, tam była wajcha, ale po drugiej stronie jakoś tam...
Tak, tam gdzie szkieletory, tu, był, tu była dziurka na klucz. Tak, to będzie tutaj.
O, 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 no właśnie, tak, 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 to jest to.
Mhm.
Mhm.
Tak.
Dobra, jestem tu.
Faktycznie.
Tak, i otworzyła się bramka.
Mhm.
Uuu, coś tu jest. Dobra, ja, za, ja zapisuję.
Jeju, ile tych komputerków.
Tak, Bartoli.
Dużo. I to jest, i to jest znowu jakiś dziwny klucz.
Marco Bartoli. Dobra, tu jest klucz.
To są jakieś promienie w ogóle po bokach, widzisz to?
O, dobra, i no ja widzę towarzystwo.
Aha. <laughs>
<laughs> Dobra, ja zapisuję od razu.
Ja to się jeszcze rozglądam.
Wiesz, tu nawet nie ma czasu, bo od razu, wiesz, tutaj przychodzą.
Ja tam nic nie zauważyłam, że mi przychodzą, ja nie wiem.
Mhm.
Ja w ogóle zaraz mi się skończy ten shotgun, nie?
E, no właśnie, ile ja mam?
Bo ja cały czas z tego shotguna.
No, jeszcze mam sporo. trzydzieści cztery. Mm.
Dobra, flary zostawił i coś jeszcze? I apteczkę.
Apteczkę, no.
Dobra.
Tu coś jest? Nie ma.
No to teraz chyba się musimy cofnąć, bo już chyba nie mam pomysłu.
Mhm. Co jeszcze tutaj bym na górę e, poszedł?
No, możesz zobaczyć.
Bo tam jeszcze nas nie było.
Może tam jakiś sekret jest.
Takie do przeskakiwania są.
Aha, bo tutaj było...
Nie, w sumie nic nie ma. Ja cały czas ją obijam.
<laughs>
No, straszne. <laughs>
Dobra, to ja wróciłam do tej głównej lokacji i poszłam do takiej, nie wiem, czy jest dźwignia. Eee, jakieś ruskie napisy, jakieś żółto-czarne znowu paski. Dziwne rzeczy się tu <laughs> dzieją.
Mhm.
Czy ktoś tu jest?
Dobra, jeszcze tutaj tylko skrzynki obejrzę. I już do ciebie tam idę.
No, spoko, spoko.
Czy nie, tu nie ma.
Ja tu się rozglądam dookoła jeszcze, zanim tą dźwignię posunę.
No dobra, nic tu takiego nie ma.
O Jezus. No jeszcze tego żółtego klucza musimy znaleźć do, do początku.
Mhm. A, czyli drabiną y, zeszłaś.
Tak, zeszłam drabiną tam na sam dół i, ym, i poszłam na lewo chyba z tamtej strony.
Dobra.
No właśnie, a tu na wprost byliśmy, a nic nie ma. Dobra, no to patrzymy na lewo. Chociaż tam na wprost się świeci coś takiego za kratą. No chyba to jest to, to miejsce. No wydaje mi się, że tak.
Um,
No pewnie, że tak. Dobrze myślę? Powiedz, że tak.
ale czekaj.
No tu jest, tu jest zamek.
<laughs>
Nie, niestety. No tu jest zamek na klucz.
A, okej.
Do następnej jakiejś lokacji. No.
A to ty, ten na żółty klucz, czy...
Tak, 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 tak.
No, no to zanim jakby tam y, pójdziesz, to, to prze, przed tym jest takie jakby przejście, no taki łuczek.
Przed nim, tak? Mhm. No widzę. No takie sople tam są.
Mhm. Tam dźwignię posunęłam i ten, tu jest przejście dalej jakby.
Dobra.
Wow, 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 wow.
Okej.
Co się dzieje?
Ale już mamy w sumie pół godziny. I tak dosyć sporo zrobiliśmy.
Aha. Okej, no to są pułapki jakieś. <laughs>
No i te sople tak, wiesz, niepokoją trochę. Jeszcze zobaczę, co w tym
No, to możesz sobie zobaczyć, <laughs> co tam na nas czeka.
jest. No, w sumie nic, nic. No i dobra, ja, ja jestem przy tym wejściu e, przed tymi ruskimi napisami C C C P.
Dobrze. Ja tu weszłam do środka, ale tu w sumie, no.
Z... Aha. No, to na jedno wyjdzie.
No.
Dobra, no to serdecznie dziękujemy za obejrzenie i zachęcamy, zapraszamy do następnego już niebawem.
Dobra. Tak. Tak.
Cześć!
Pa, pa!
<laughs>
Czasami trzeba kogoś poświęcić. Nie sposób uratować wszystkich.